5G połączone z Open RAN to zdecydowana softweryzacja funkcjonalności czy infrastruktury telco. Otóż to w oprogramowaniu zaszywamy kluczowe funkcjonalności systemu, nie w sprzęcie. Jeszcze do niedawna można było powiedzieć, że to sprzęt jest królem, teraz królem jest oprogramowanie. W Polsce i w tej części świata posiadamy bardzo, czy możemy korzystać z bardzo wykwalifikowanych kompetencji programistycznych. Dlatego uważam, że 5G i Open RAN są ogromną szansą dla naszego regionu i dla naszego kraju w zaistnieniu w wyścigu technologicznym. I tutaj warto zauważyć pewną rzecz dotyczącą licencjonowania praw własności intelektualnej. Otóż mamy na rynku firmy zagraniczne, które posiadają swoje oddziały w Polsce, w ten sposób współuczestnicząc w tym globalnym wyścigu. Tyle tylko, że później, aby korzystać z ich rozwiązań, musimy de facto wyposażyć się w licencje zakupione za granicą. I to jest taki model bardzo porównywalny z modelem polskiego Fiata, którego to fabryki mieliśmy kiedyś tam w Polsce, ale licencję musieliśmy kupić za granicę, co ustawia nas, można powiedzieć, na końcu tego łańcucha wartości. My chcemy ten trend odwrócić. Uważamy, że nasi inżynierowie mogą budować i implementować i tworzyć własność intelektualną tutaj w Polsce po to, aby później móc ją licencjonować na cały świat. I to zmienia spozycjonowanie naszej branży w łańcuchu wartości z obszaru bardzo mało marżowego, który wręcz jest porównywalny z body leasingiem, do obszaru wysokomarżowego, gdzie odpowiadamy za kluczowe rozwiązania i silniki systemów telekomunikacyjnych. I taka jest nasza ambicja i nad tym pracujemy.